Będzie super! Kręcimy się obroty!
Każda mała pszczółka na zabawę pędzi już. Gucio też chce tańczyć, aby z niego ani rusz. I muzykę przez całą noc świeszcz Filip będzie grał. Śpiewajmy w nas zabawy, moc to imprezowy szał. Nadchodzi Maja, śpiewem woła nas tak szubidu i szubidej zatańczyć razem czas, a teraz obrót. Szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. Na parkiecie wszyscy są, by razem tańczyć tak. Teraz już ze wszystkich stron czekają na ten znak. I uwaga, to jest to już gwiazda z wami jest. Światła werble będzie show, czekamy na ten gest. Nadchodzi Maja, śpiewem woła nas tak szubidu i szubidej zatańczyć razem czas, a teraz obrót. Szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. A teraz obrót. Szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Wielkie, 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 wielkie brawa! Maluchy!